Panowie, tu jest więcej przypisów niż oryginalnego tekstu. To nie jest materiał na światowy bestseller. Czy jesteście gotowi, żeby odchudzić tę książkę, żeby z tych kilkuset opowieści wybrać kilkadziesiąt, oczywiście bez przypisów? To nie może być tak, że tam się krew leje na każdej stronie, że ktoś komuś ucina palce, żeby je zmieścić w buciku, że matka morduje córkę. No takie rzeczy, panowie, jednak nie przejdą. Jest jeszcze sprawa formalna do ogarnięcia. Panowie spisali te opowieści, słuchając kogoś. Ja potrzebuję oświadczeń od tej osoby czy od tych osób, że możecie panowie z tego korzystać. Dział prawny przygotuje odpowiedni druk i bardzo bym prosiła o dostarczenie takich dokumentów. Tak, ja też myślę, że nie będzie z tym problemu. Dla bezpieczeństwa ja bym przy okazji łagodzenia tych drastycznych, okrutnych scen w tekście, nad tym i tak panowie będziecie pracować, pozmieniała to trochę, tak żeby panów autorstwo było niepodważalne. A przy okazji dostosowalibyśmy te nowe opowiadania do nowego odbiorcy. Panowie mówicie, że marzycie o tym, żeby te historie były czytane dzieciom na dobranoc. Pomyślcie o tym, jakich historii szuka mama, która usypia dziecko. Okrucieństwo, okej, pokazuje, że zło przegrywa, że dobro zwycięża. Musi być kontrast, ale bez przesady. Bardzo proszę.